Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Paweł Bogdański, pracuję w Katedrze Leczenia Otyłości, Zaburzeń Metabolicznych i Dietetyki Klinicznej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu i bardzo dziękuję za dzisiejsze zaproszenie na dzisiejszą konferencję i chciałem wspólnie z Państwem przyjrzeć się niezwykle ważnej kwestii, problematyce, która dotyczy coraz większej ilości osób w naszym kraju i stanowi istotne zagrożenie zarówno w wydaniu medycznym, społecznym, jak i ekonomicznym. W czasie swojej prezentacji będę chciał udowodnić, jak ogromny wpływ na przyszłość naszego kraju ma pandemia otyłości, choroby, która dotyczy coraz większej ilości Polaków, choroby, która wymaga zorganizowania systemu opieki zdrowotnej, który pozwoli na zahamowanie tych niezwykle niepokojących trendów. A zatem przechodząc do prezentacji, tu poproszę moje slajdy, chciałem Państwa zaprosić do wykładu Epidemia otyłości w dobie post-covid dziewiętnaście, wyzwania organizacyjne. Częstość występowania otyłości wzrastała na całym świecie jeszcze przed pandemią COVID dziewiętnaście w dramatyczny sposób na wszystkich kontynentach, we wszystkich szerokościach geograficznych, we wszystkich grupach wiekowych. Zwróćcie Państwo uwagę, że nawet w Afryce subsaharyjskiej obserwowano wzrost częstości występowania tej poważnej choroby. Ale nas najbardziej interesują dane naszego kraju. To badania, wyniki przedstawione przez N F Z w dwa tysiące szesnastym roku. Zobaczcie Państwo, jeszcze przed pandemią sześćdziesiąt osiem procent dorosłych mężczyzn, pięćdziesiąt trzy procent dorosłych kobiet to osoby, które charakteryzowała nadwaga, a dwadzieścia pięć procent dorosłych mężczyzn i dwadzieścia trzy procent dorosłych kobiet chorowało na otyłość. Prognozy nie napawały optymizmem i to od razu uprzedzę i powiem Państwu, że pandemia COVID dziewiętnaście spowodowała dalszy, dynamiczny, niekontrolowany wzrost częstości występowania nadwagi i otyłości w naszym kraju w różnych grupach wiekowych, ale w szczególny sposób niepokoją dane dotyczące najmłodszych mieszkańców naszego kraju, dzieci i nastolatków. W ciągu ostatnich dwudziestu lat w Polsce trzykrotnie wzrosła liczba dzieci z nadmierną masą ciała. Mamy piąte miejsce na świecie pod względem dzieci z nadwagą, a, a polskie dzieci tyją najszybciej w Europie. Niestety mamy czarną koszulkę lidera, jeśli chodzi o wzrost częstości występowania nadwagi i otyłości wśród dzieci i młodzieży. Szacuje się, że w Polsce każdego roku będzie przybywać czterysta tysięcy dzieci z nadwagą, w tym osiemdziesiąt tysięcy z otyłością. Co gorsze, w momencie, kiedy dzieci w wieku nastu lat cechuje nadmierna masa ciała, to ryzyko wystąpienia otyłości w życiu dorosłym wzrasta aż osiemnastokrotnie. To prognostycznie pokazuje dalszy dynamiczny wzrost częstości występowania tej poważnej choroby w naszym kraju. Otyłość to choroba nieuświadomiona i niediagnozowana. Dlaczego nieuświadomiona? Dlatego, że większość Polaków, i to dane badania ankietowego z dwa tysiące, z lutego tego roku pokazują, że większość Polaków nie postrzega otyłości jako choroby. Postrzega ją jako defekt kosmetyczny, jako nadmiar kilogramów, nieco zwiększony obwód pasa. Nie ma świadomości, że otyłość to niezwykle groźna choroba. To przewlekła choroba o numerze statystycznym E sześćdziesiąt sześć. Przewlekła choroba bez tendencji do samoistnego ustępowania, z tendencjami do nawrotu i z bardzo poważnymi konsekwencjami medycznymi, społecznymi i ekonomicznymi. Ja nie znam żadnej innej przewlekłej choroby o tak dużej liczbie potencjalnych, potencjalnych powikłań. Ta lista powikłań, który, do których może prowadzić rozwój otyłości, to ponad dwieście pozycji. To wiele chorób i zaburzeń, które w dramatyczny sposób pogarszają stan i jakość życia pacjentów, doprowadzając do przedwczesnej zachorowalności i umieralności. Aby Państwu zobrazować to przykładami i nie być gołosłownym, chciałem pokazać związek otyłości z kilkoma wybranymi chorobami z tej długiej listy dwustu pozycji. Popatrzcie Państwo na związek otyłości z cukrzycą typu drugiego. Wraz ze wzrostem B M I ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego wzrasta i przy B M I powyżej trzydziestu pięciu u kobiet ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego jest ponad dziewięćdziesiąt razy większe niż w populacji osób z prawidłową masą ciała. To wzrost o dziewięć tysięcy procent. Wielu ekspertów uważa, że nie ma takiej choroby jak cukrzyca typu drugiego. To klasyczne powikłanie otyłości. Trudno nie zgodzić się z tą opinią, patrząc na ten niezwykle silny związek epidemiologiczny. E, otyłość zwiększa ryzyko wystąpienia nadciśnienia tętniczego. Przy B M I powyżej trzydziestu to ryzyko wzrasta pięcio-, sześcio-, ośmiokrotnie. Szacuje się, że ponad połowa przypadków wszystkich osób chorujących na nadciśnienie tętnicze w naszym kraju to tak naprawdę nadciśnienie tętnicze związane z otyłością, nadciśnienie, które wygenerowane jest przez nadmierną masę ciała. Otyłość zwiększa ryzyko rozwoju przewlekłej, niealkoholowej, stłuszczeniowej choroby wątroby, zwiększa ryzyko rozwoju przewlekłej choroby nerek. Ta lista powikłań jest naprawdę bardzo długa. Otyłość jest niezależnym i najsilniejszym czynnikiem ryzyka wystąpienia zespołu bezdechu w czasie snu. Choroby, która dramatycznie pogarsza jakość życia pacjentów, powoduje rozwój kolejnych powikłań choroby, którą według danych brytyjskich odpowiedzialna jest za ponad dziesięć procent wypadków z nieznanej przyczyny, kiedy to nagle osoba jadąca samochodem, zasypiając, zjeżdża na drugi pas ruchu. Podstawowy czynnik epidemiologiczny w ponad dziewięćdziesięciu procentach przypadków to otyłość. Według danych brytyjskich blisko siedemdziesiąt procent konieczności wykonywania endoprotezy stawu kolanowego u kobiet to skutki tylko i wyłącznie otyłości. Koszty, czas oczekiwania na operację, te wszystkie dane Państwo doskonale znacie, stanowiące zagrożenia dla systemu opieki zdrowotnej. Otyłość jest niezależnym czynnikiem ryzyka rozwoju miażdżycy i wszystkich klinicznych konsekwencji, ryzyka wystąpienia choroby wieńcowej, choroby naczyń mózgu czy naczyń obwodowych. Przyspiesza rozwój miażdżycy i wystąpienia incydentów sercowo-naczyniowych. Otyłość w końcu jest karcynogenem, jest niezależnym czynnikiem ryzyka prowadzącym do rozwoju i wystąpienia wielu chorób nowotworowych. Szacuje się, że w Unii Europejskiej co roku ponad sto tysięcy nowotworów z kilku milionów rozpoznawanych to skutki tylko i wyłącznie otyłości. Długa lista chorób nowotworowych, silnie związana z otyłością. Koszty związane z chorobami nowotworowymi Państwo doskonale znacie, wyzwania organizacyjne, problemy z tym związane. W końcu otyłość skraca długość życia. U osób z prawidłową masą ciała czas do życia siedemdziesięciu lat, szansa na dożycie siedemdziesiątego roku życia wynosi osiemdziesiąt procent. U tych, u których B M I przekracza trzydzieści pięć, to ta szansa spada do sześćdziesięciu procent. U, u osób z B M I powyżej czterdziestu kilogramów na metr kwadrat to szansa obniża się do pięćdziesięciu procent. To przekłada się na długość i jakość życia. I w końcu pandemia COVID, która dramatycznie przyspieszyła częstość występowania nadwagi i otyłości w całym świecie, ale również u nas w kraju, obnażyła również zagrożenia wynikające z choroby otyłościowej. Pokazała, jak groźna to choroba. Popatrzcie Państwo na ryzyko wystąpienia gorszego przebiegu COVID dziewiętnaście u osób chorujących na otyłość. Jeśli doszło do infekcji COVID dziewiętnaście osoby chorującej na otyłość, ryzyko konieczności hospitalizacji wzrastało ponad sto trzynaście procent. Ryzyko przyjęcia na oddział intensywnej opieki medycznej o ponad siedemdziesiąt cztery procent i w końcu ryzyko zgonu u osoby chorującej na otyłość, u której dochodzi do, do infekcji COVID dziewiętnaście, wzrasta o czterdzieści osiem procent. To dramatyczne dane pokazujące ogromne zagrożenia dla pacjenta chorującego na otyłość, u którego dochodzi do infekcji COVID dziewiętnaście. Ciekawa analiza pokazała, że w krajach, w których była większa liczba osób z nadmierną masą ciała, z nadwagą i otyłością, dramatycznie wzrastała też liczba ciężkich przebiegów i zgonów. Popatrzcie Państwo, w tych krajach, gdzie nadwaga dotyczyła dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu procent mieszkańców dorosłych, a ta śmiertelność była na w miarę podobnym po-, poziomie. Nagle od wartości pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent, wartości pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent osób z nadmierną masą ciała, ta śmiertelność gwałtownie wzrastała. Przypomnę, w dwa tysiące szesnastym roku w naszym kraju mieliśmy sześćdziesiąt osiem procent dorosłych mężczyzn z nadmierną masą ciała, pięćdziesiąt trzy procent dorosłych Polek. Być może odpowiedź w zakresie najskuteczniejszej prewencji przed ciężkim przebiegiem COVID znajduje się również w tym diagramie. Otyłość dramatycznie zwiększa koszty związane, zarówno te bezpośrednie, jak i pośrednie, związane z leczeniem otyłości, ale też koszty związane z leczeniem chorób towarzyszących, klasycznych powikłań otyłości. To na konferencjach farmakoekonomicznych bardzo mocno wybrzmiewa, traktując otyłość jako jedno z najważniejszych zagrożeń ekonomicznych w zbliżających się latach. Popatrzcie Państwo, już teraz koszty pośrednie i bezpośrednie otyłości są równe kosztom, wydatki na, wydat-, kosztom związanym z wydatkami na zbrojenia, na terroryzm, na konflikty zbrojne. To ogromne, ogromne koszty. Szacuje się, że w najbliższych trzydziestu latach Polska wyda na leczenie otyłości i chorób współistniejących około ponad cztery procent P K B. To dane z raportu O E C D z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Narodowy Fundusz Zdrowia w dwa tysiące dziewiętnastym roku w raporcie Cukier i otyłość pokazał, jak dramatycznie będzie wzrastała liczba pacjentów wymagających pomocy różnych specjalistów, diabetologów, kardiologów, ortopedów, pokazując jednocześnie, że wydłużą się kolejki i czas oczekiwania do wielu specjalistów. Jeśli nie znajdziemy sposobu na zahamowanie wzrostu częstości występowania otyłości, choroby, która prowadzi do ponad dwustu innych chorób, zaburzeń, powikłań. Otyłość to również koszty pośrednie, między innymi osłabienie produktywności pracowników. Nasze społeczeństwo stanie się mniej konkurencyjne na rynku światowym, jak i europejskim. A co przeraża, to szacowany spadek długości życia związany tylko i wyłącznie z otyłością. Popatrzcie Państwo, dane O E C D, raport dwa tysiące dziewiętnastego roku, szacuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku średnia długość życia w naszym kraju spadnie o, o blisko cztery lata i to drugi najgorszy wynik po Meksyku. Niestety otyłość to również choroba niediagnozowana. Według danych amerykańskich średni czas, jaki upływa do czasu, kiedy to lekarz widzący pacjenta chorującego na otyłość powie: proszę pana, choruje pan na otyłość, na bardzo poważną chorobę, z wieloma powikłaniami musimy rozpocząć leczenie, to pięć lat. Pięć lat osoba chorująca na otyłość musi chodzić do lekarza, by w końcu usłyszeć to bardzo ważne stwierdzenie, diagnozę, która zobowiązuje do leczenia, do podjęcia odpowiednich działań. I to tylko co u drugiej osoby.
W tym zakresie wymaga pracy zmiany w zakresie komunikacji dotyczącej otyłości, choroby otyłościowej, weryfikacji celów tej poważnej choroby, metod osiągania tych celów, jak i dowodów na skuteczność i bezpieczeństwa budowy odpowiedniego systemu opieki zdrowotnej. W zakresie komunikacji niestety musimy przebudować, to podstawowa kwestia, sposób postrzegania otyłości, nie jako problem kosmetyczny, nie jako zaburzenie, które wynika tylko i wyłącznie z lenistwa osób dotkniętych tą chorobą, braku zaangażowania, niezdyscyplinowania, postrzegania osób jako osoby z otyłością czy osoby grube i w efekcie odchudzania tych pacjentów. To wszystko kwestia wymagająca przebudowy. Otyłość to przewlekła choroba. Pacjent chorujący na otyłość wymaga diagnozy, wymaga leczenia, wymaga wsparcia. Otyłość ma złożoną patogenezę, nie zawsze rozwija się tylko i wyłącznie z winy pacjenta, najczęściej nie z winy pacjenta. Ma jasno określone kryteria diagnostyczne, nieleczona prowadzi do rozwoju ponad dwustu powikłań, ma bardzo określone standardy leczenia. W swoim założeniu niczym nie różni się od innych chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie, hipercholesterolemia. Ta choroba wymaga bardzo odpowiedzialnego potraktowania i kompleksowego leczenia. Cele terapeutyczne jasno określone, równe korzyściom, które pacjent ma odnieść, to redukcja masy ciała, utrzymanie zredukowanej masy ciała, ale przede wszystkim zmniejszenie ryzyka rozwoju powikłań otyłości i konieczności ich leczenia, a także korzystny wpływ na współistniejące z otyłością zaburzenia i choroby. Metody osiągania celów, standardy terapeutyczne jasno opisane w stanowiskach ekspertów, wytycznych dostępnych w codziennej praktyce klinicznej, wymagające wdrożenia do systemu opieki zdrowotnej i zbudowania tego systemu w odpowiedzialny i mądry sposób. Dowody na skuteczność i bezpieczeństwo metod terapeutycznych dobrze opisane i mają wpływ na losy i życia wielu pacjentów w naszym kraju. Wybór opcji terapeutycznej ma ogromne znaczenie po to, aby uniknąć wszystkich tych historii, tragedii i dramatów związanych z nieleczoną otyłością. Wszystkich tych historii, gdzie my tak naprawdę koncentrujemy się na terapii powikłań otyłości, cukrzycy, nadciśnienia, niealkoholowej stłuszczeniowej choroby wątroby, zespołu bezdechu w czasie snu i wielu innych, o których dzisiaj mówiłem. Czego oczekują od nas pacjenci? Wzięcia odpowiedzialności za leczenie tej przewlekłej choroby.
Okazania zrozumienia i wsparcia, nie stygmatyzowania, a udzielenia pomocy, przedstawienia jasno wytycznych co do leczenia tej choroby, a w sytuacji, kiedy nie potrafimy zająć się tę, tą jednostką chorobową, skierowania pacjenta do innej odpowiedniej placówki. Po to, aby osiągnąć sukces, a w przypadku pacjentów chorujących na otyłość sukces oznacza dłuższe i lepsze życie. W odpowiedzi na sytuację epidemiologiczną, której jesteśmy świadkami, zagrożenia wynikające z otyłości, w marcu tego roku powstało Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości, którego celem statutowym jest zwiększenie świadomości wśród pacjentów i też edukacji lekarzy w zakresie odpowiedzialności za losy wielu pacjentów chorujących na otyłość w naszym kraju. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jestem przekonany, że dyskusja nad koniecznością zmian organizacyjnych, budowy odpowiedniego, efektywnego systemu rozpoznawania i leczenia otyłości to wyzwanie, które, które, w którym znaleźliśmy się w dobie jeszcze przed COVID dziewiętnaście, a w dobie post-COVID dziewiętnaście jeszcze bardziej pewnie ta dyskusja jest potrzebna, aby zahamować te niekorzystne trendy i uchronić system opieki zdrowotnej przed katastrofą finansową, przed koniecznością ustawiania się coraz większej liczby pacjentów chorujących na otyłość z klasycznymi powikłaniami do wielu specjalistów, które zajmuje się tak naprawdę w wielu przypadkach leczeniem powikłań związanych z otyłością.